Dziś G K S Katowice gości po raz drugi w tym sezonie na toruńskim Tortorze. Isaka. Isaka, będzie pierwsza okazja przed G K S-em i kolejna udana interwencja. Skuteczna przede wszystkim Pohjanoksy, szansa, ależ kapitalnie to zrobił. Znakomicie Oli Isaka, jeśli dobrze dostrzegłem. Wymanewrował Pohjanoksę, poczekał, aż ten przyklęknie, aż ten zejdzie do parteru i wtedy pod poprzeczkę wpakował krążek. Świetne umiejętności techniczne. No i wystarczyła jedna groźna sytuacja. Urwał się toruńskiej defensywie Oli Isaka. No i gdy był już oko w oko ze swoim rodakiem, z Juliusem Pohjanoksą, doskonale wiedział, co w takiej sytuacji trzeba uczynić. Kruczek. Pasiut może pocelować z dalszej odległości i dobrze to wymyślił. Już tylko sekundy pozostały do rozpoczęcia drugiej tercji meczu. Będzie okazja przed Torunianami. Okazja, ale broni Kieler. Michał Kalinowski z drugiej strony ma Kamila. Gol! Michał Kalinowski! Zasugerował się, mam wrażenie, tak jak i obrońca, tak i bramkarz G K S-u Michał Kieler, że Michał Kalinowski będzie na lewą stronę do swojego starszego o rok brata Kamila zagrywał krążek. Tymczasem Michał Kalinowski pociągnął mocno z nadgarstka i znalazł lukę w ustawieniu Michała Kielera. Nie był w stanie ani parkanem, ani odbijaczką zatrzymać tego strzału. Reprezentacyjny golkiper i mamy jeden do jednego. Patryk Kogut i on czeka na podanie. Okazja! Za długo zwlekał. Dużo tych blokowanych strzałów. Świetna gra w defensywie jednych i drugich. Maciaś! Pohjanoksa, Sokej, gol! Szybka odpowiedź G K S-u. Strzał Maciasia odbity przez Pohjanoksę. Tu zabrakło asekuracji w szeregach obronnych Torunian. No i do tego Bezpańskiego przez moment tylko, ale wystarczająco długo krążka dopadł Ben Sokej, a on w takich sytuacjach raczej wykorzystuje. Szóste trafienie Kanadyjczyka w tym sezonie. Sokej z lewej strony ma Olsona. Olson nie trafił. Kalinowski. Schaefer. Michał Kalinowski, gol! Bracia Kalinowscy na jeden kontakt. Michał Kalinowski zza bramki do swojego rok starszego brata i ten w górne rejony bramki posłał krążek. I mamy znów remis na Tortorze dwa dwa. Ta akcja rozpoczęła się od Eryka Schaefera, a potem znakomicie ze zrozumieniem bracia Michał i Kamil Kalinowscy. Tym razem o błędzie, o braku asekuracji, zabezpieczeniu tyłów można mówić w przypadku G K S-u Katowice. Osamotniony tutaj, niepilnowany przez nikogo Kamil Kalinowski. Kończy się przerwa między drugą i trzecią tercją.
Kalinowski, Kalinowski odbija Kieler. Olson. Olson jest przed bramką, Koponen przeniósł krążek nad poprzeczką. Nie wiem, czy to on spudłował, czy był rykoszet, czy po kiju któregoś z toruńskich zawodników. Dżumić pod niebieską do Bema, strzał z nadgarstka i gol! Nie wiem w jaki sposób, ale wydaje mi się, że po rykoszecie od kija, od ręki albo od barku Michała Kielera krążek przeturlał się nad golkiperem G K S-u i wpadł do siatki. I to ciągle było w okresie tego pierwszego wykluczenia dla Ryana Cooka, a zatem po korekcji zegara ciągle będzie jednak w boksie kar Ryan Cook. Spójrzmy jeszcze raz. Od trzonka kija, mam wrażenie, krążek odbił się do siatki G K S-u Katowice. Tiainen, okazja, broni Kieler, odbija krążek przed siebie. Teraz Torunianie trójką atakują, podłącza się także Mateusz Zieliński, Kogut, Kogut broni Kieler, gdzie jest krążek? W bramce! Nie złapał Kieler, nie było asekuracji, a był tam, gdzie być powinien Michał Kalinowski i ten bezpański krążek przez moment tylko, ale wepchnął do katowickiej siatki. Trochę ta bramka, oczywiście inne okoliczności, ale przypomina tego gola z drugiej tercji Bena Sokeja. Też miał chwilę czasu, gdy był niepilnowany, gdy mógł dopaść bezpańskiego krążka, no i wykorzystał tamtą sytuację. Tę wykorzystuje Michał Kalinowski. Drugi gol jego w tym spotkaniu. Gol dający jeszcze większy komfort torunianom, bo dwubramkowe prowadzenie. Syty. Baszyrow, będzie okazja, gol! Mirko Dżumić! pięć do dwóch dla klubu hokejowego Energa. Na pełnej prędkości tymi podaniami na jeden kontakt Torunianie rozklepali defensywę G K S-u, mówiąc kolokwialnie, ale używając hokejowej nomenklatury. No i Kieler bez szans w tej sytuacji. dwa do pięciu przegrali katowiczanie w Oświęcimiu dwudziestego czwartego listopada. To była ich pierwsza porażka w sezonie po dwudziestu kolejnych wygranych meczach. Pasiut, Koponen obok bramki. I jest już Kalinowski, i jest już kontra Toruniany, niedokładne podanie do Larionowsa, ale jest pusta bramka. Gol! sześć do dwóch Danila Larionows do pustej bramki, równo minuta do zakończenia meczu. Danila Larionows.
Popatrzył, chyba że tam jeszcze będący na wprost bramki, a te Huchtela trącił krążek. Sam mógł trafić do pustej sanockiej bramki, ale dograł do kolegi z drużyny. Kolejna bramka na Tortorze dla gospodarzy. siedem dwa. Nikołaj Syty. Rusłan Baszyrow w poprzek tercji obronnej rywali. No stali jak przymrożeni do lodowej tafli i Wanacki, i Kuk, a między nich posłał krążek Baszyrow prosto, idealnie do Nikołaja Sytego. siedem dwa. Jeden z najlepszych meczów w tym sezonie klubu hokejowego Energa. Na pewno jedno z najefektowniejszych zwycięstw, no i najdotkliwsza porażka. Dopiero trzecia w sezonie, no ale największą różnicą bramek przegrywają katowiczanie dziś w Toruniu na Tortorze. Klub hokejowy Energa, G K S Katowice siedem do dwóch.